Witajcie strzelce, przyszedł czas również na Was. Doczekacie się Waszego czytania. Niestety z żalem muszę stwierdzić, że gdzieś za mało miałam pamięci i akurat nie wgraliście się do czytania ze znakami ognistymi, z baranem i z lwem, więc musiałam Was rozdzielić. Bardzo mi przykro z tego powodu, ale mam nadzieję, że mimo wszystko skorzystacie z tego czytania i mniej więcej trafia ono na kanał w podobnym czasie jak pozostałe. Także pozdrawiam Was, dziękuję Wam, że jednak wchodzicie do tego czytania, zaglądacie, oglądacie, słuchacie. Jestem Wam wdzięczna. No i myślę, że w przyszłości jakoś inaczej rozwiążę takie problemy. Tarot Illuminati, jak u innych grup znaków Zodiaku, i Hanson Roberts Tarot jako tarot dopowiadający, ale pozostańmy przy głównym rozkładzie. Rozkład dla strzelców na czas od dziewiątego do piętnastego czerwca. Temat główny: samopoczucie wasze, wibracje w przyszłym tygodniu, emocje, uczucia w rodzinie, w związkach, emocje, uczucia dla singli, finanse, praca, karta, która będzie radą, wskazówką, może jakąś lekcją. No i w tle dla Was arcykapłan. Co może ten arcykapłan u Was oznaczać? E, może skupienie na duchowości, może medytację, może jakieś um, obrzędy, rytuały, e, może szukanie pomocy u jakichś osób starszych z rodu, może większy kontakt z ojcem, z wujem, z dziadem, a może skupienie na nauce i stabilizowanie się w jakiś sposób po poprzednich wysiłkach. Ale myślę, że jest tu dużo skupienia w Was. To jest to, z czym wchodzicie w ten tydzień. Może też być tak, że skupialiście się po prostu na Waszym związku, jakimś długofalowym, jeśli w takim jesteście. Być może na małżeństwie też, czyli też jako ta królowa pentakli, jako ta osoba, która też i dużo działa, dużo z siebie daje, i pracownik, i partnerka, czy pracownik i partner. Może tutaj akurat było jakieś um, tematy, które omawialiście w związkach waszych y, dotychczasowych. Może skupialiście się na rodzinie, może jest tak, że ktoś z Was akurat planuje ślub, planuje małżeństwo, może ktoś się komuś oświadczył, więc teraz y, jesteście na tej fali. Zobaczmy w takim razie, co mamy jako temat główny dla Was na ten tydzień. I mamy mm, pazia kielichów. Właściwie to jest rycerz kielichów, wydaje mi się, tak, bo tu w tej talii są księżniczki i, i książęta, więc to jest książę, nie księżniczka. I mamy rycerza kielichów, e, czyli dużo miłości, dużo radości, dużo ciepła, dużo czegoś takiego, czym będziecie promieniować na zewnątrz, e, jeśli to jest wasza energia, bo może to być energia też kogoś, kto zawita do waszego życia, kto zawita w wasze progi, kto będzie was gdzieś zapraszał, kto będzie, od kogo będziecie otrzymywać propozycje wyjścia, spędzenia jakiejś chwili, kto może wam, nie wiem, podarować kwiaty. To jest ten rycerz kielichów. Dużo sympatii w waszą stronę może nadejść w tym tygodniu. Możecie ją odczuwać, ale też jak zwykle działa to na ogół w dwie strony, więc yy, możecie i wy również oddawać tę sympatię, również wysyłać ją. Więc czy to jest energia z zewnątrz, czy energia wasza, to tak samo będziecie yy, spędzać czas miło i przyjemnie. Popatrzmy w takim razie bardziej, co może oznaczać ten rycerz kielichów. Brak lęku, brak strachu, zakończenie czegoś, co już Wam nie służyło. Czyli w miejsce czegoś, co było dla Was trudne, <clears throat> czego nie dostrzegałyście, strzelce, czego nie potrafiłyście w, jakoś, w jakiś sposób i też w odpowiednim czasie ocenić, powstała jakaś wyrwa i w miejsce tego teraz no, dostajecie to, co się zbudowało na bazie tych ruin. Czyli na tych ruinach, jak widzicie, co zawsze powtarzam, wieża nie jest taka straszna, jakby się mogło wydawać. Czasami coś musi upaść, coś musi runąć, coś musi się zburzyć. Burzą się przy okazji nasze też schematy myślowe. Zaczynamy dostrzegać coś, czego wcześniej nie dostrzegaliśmy. I tak to będzie teraz. Być może wcześniej nawet nie dopuszczaliście, strzelce, jakichś osób do siebie, Mm. O ile nie jesteście małżeństwem, bo tutaj jeśli chodzi o małżeństwa, to pewnie też może być inna sytuacja. Ale pozostałe osoby, jeśli czegoś się obawialiście, być może obawialiście się wejść z kimś w związek, spotkać z kimś, chodzić na przykład na randki, niezobowiązujące wcale, ale jednak wyjść do ludzi, zareagować na jakieś zaproszenia, to teraz Wam się zmienia to. Teraz zaczynacie widzieć w tym jakiś sens. Właśnie w tym tygodniu. Macie taką po prostu ochotę. To nie musi być na stałe, ale w tym tygodniu akurat nabierzecie takiej ochoty, że jeśli dostaniecie jakieś zaproszenie, że jeśli ktoś będzie chciał postawić Wam kawę albo zaprosić do kina, to Wy z tego skorzystacie. To będzie taka energia tego tygodnia. I też wychodzicie właśnie z tego cienia, z tych trudów. Wychodzicie, podnosicie się z czegoś, co było dla Was um, jakimś koszmarem, co nie dawało Wam spać, a tylko dlatego, że baliście się zobaczyć, um, baliście się stawić czoła jakimś tematom um, z życia Waszego. Być może baliście się miłości, tu trzeba było się zastanowić, bo może i ten arcykapłan również oznaczać to, że tak jakbyście się nawrócili na coś innego, jakbyście doszli do innych wniosków, do innych przekonań, jakbyście się zbudowali właśnie w tej wieży na nowo, z inną wiarą już w życie, w świat, być może w bogów, w co sobie myślicie, we wszechświat, w źródło. Być może tu jest właśnie ta duchowość u wielu z Was. Dla niektórych tylko to jest małżeństwo, czy oświadczyny, czy jest to związek, ale dla wielu z Was po prostu są to te schematy, z których się uwalniacie i zaczynacie sięgać gdzieś głębiej w siebie i ten proces już się toczy. W związku z tym w tym momencie otwieracie się też przy okazji na innych. Wychodzicie z jakiegoś dołka, w którym tkwiliście, w jakimś takim marazmie, apatii, było Wam źle, ale nie wiedzieliście, co z tym zrobić. Więc to już będzie za Wami. Mamy coś nowego właśnie. Mamy głupca, przestajemy stać w miejscu, w jednym punkcie, tkwić, nie widzieć celu i nie widzieć światełka w tunelu. Wręcz przeciwnie, zaczynamy zauważać. Wychodzimy z takiego czegoś, co nas obezwładniało. Jeśli, co, jeśli to było, co paraliżowało i co być może tu był jakiś wstyd, być może była jakaś mm, jakieś um, obawy przed tym, że ktoś was odrzuci na przykład. Coś, co może trzeba by było pomyśleć, co was blokowało, co was tak zawieszało, gdzie te blokady może w ciele też odczuwaliście. To teraz y, zaczynacie coś nowego, nabieracie śmiałości. Jeśli byliście nieśmiali, bo też tak może być, to nabieracie śmiałości. Yy, przestajecie się krępować, wstydzić siebie samych, co też mogło mieć miejsce. Bo tu sięgacie głębiej w siebie i też w swoje potrzeby. Popatrzmy, co mamy w związkach. A w związkach mamy świat, czyli też jakiś nowy cykl prawdopodobnie w związkach. Dla niektórych może to właśnie odnowienie na przykład jakiejś przysięgi, która już się zadziała i teraz na przykład postanawiacie gdzieś wspólnie wyjechać, spędzić ten czas w innym miejscu. Dla niektórych może oznaczać jakąś przeprowadzkę. Po prostu pakujecie się i macie zamiar się właśnie w tym tygodniu przenieść do nowego, nie wiem, mieszkania, domu. A może postanawiacie właśnie wybudować dom, czy zmienić mieszkanie. Także tu są różne takie plany. Tak czy inaczej kończy się z tą kartą jakiś wasz cykl. Coś się dopełnia w waszej relacji, w waszym związku, ale równie dobrze szykuje się coś dla was równie dobrego. Mamy trzy kielichy. Skupiacie się tak, jakbyście teraz chcieli razem skupiać się na wspólnym planowaniu czegoś. Czyli na razie kończymy z jakimiś imprezami, zabawami, z wyjściami ze znajomymi. Nie wydajemy na to, nie tracimy. Bardziej skupiamy się na współpracy, na tym, żeby coś tworzyć wspólnie, żeby, żeby był jakiś efekt, czyli mamy jakieś cele i jesteśmy, stajemy się kreatywni przy okazji. I pracujemy tak w łeb w łeb, tak? Staramy się, być może ktoś zamierza, nie wiem, przemalować jakąś szafę, być może ktoś zamierza odnowić ściany, więc robicie to razem. Przy okazji dobrze się być może bawiąc.
Jeśli chodzi o singli, no u singli mamy jakieś spełnienie marzeń, jakiś bardzo dobry, bardzo dobry stan, bardzo dobry czas, bo mamy dziesiątkę kielichów. Może wyczekujecie tego spełnienia, a może właśnie też doszłyście, czy doszliście single do przekonania, że nie ma co tkwić w jakimś jednym miejscu i martwić się na zapas, co mi przyniesie życie, źródło, wszechświat, co mi Bóg da. Trzeba po prostu się zacząć rozkoszować i cieszyć życiem i widzieć, że może to życie dostarcza nam czegoś dobrego, wystarczy tylko na to inaczej spojrzeć. Wystarczy tylko się odbić od jakiegoś dna. Więc myślę, że dla Was tu jest też dobry czas, aż się zastanawiacie, dlaczego teraz Was wszystko cieszy, dlaczego teraz akurat się dobrze czujecie. No właśnie dlatego, że możecie tego nie odczuwać, ale jakieś schematy w Was puściły. Puścił w Was, może zrzuciłyście jakiś taki ciężar niepotrzebny Wam właśnie z tej dziewiątki mieczy i może jakiś strach. Samo otwarcie się na innych, samo otwarcie się na jakieś wyjścia, zaproszenia, na przebywanie między innymi ludźmi, to już jest duży krok w przód, jeśli wcześniej było zupełnie inaczej, jeśli nie chciało Wam się ruszyć z domu. Więc teraz poczujecie taki przypływ nowych takich, może nawet Wam nieznanych emocji. Król Pentakli i kochankowie. Wierzycie już w to, że Wy jesteście odpowiedzialni za to, co wybierzecie, żeby pójść, wkroczyć na drogę stabilną, żeby się ustabilizować, żeby też spotkać być może kogoś, kto jest odpowiedzialny, kto jest godny zaufania, jak ten król Pentakli, ale samemu czy samej trzeba też spojrzeć troszkę inaczej na świat, na życie. No i popatrzmy, co mamy z kolei, jeśli chodzi o pracę, o zawód. Mamy dwie buławy i w tych dwóch buławach Ja myślę, że stoicie przed jakąś decyzją, jeśli chodzi o zrobienie czegoś, o wykonanie jakiegoś zadania, a może o wybranie jakiejś pracy, a może o um, termin, z którego chcecie się rozliczyć, o to, żeby się z czymś wyrobić. Może potrzebujecie też popatrzeć na jakieś oferty, rozejrzeć się jeszcze za innym miejscem pracy. Może coś chcecie po prostu zwyczajnie porównać. Może jeszcze nie wiecie, nie jesteście zdecydowani, a może właśnie już powoli, powoli widzicie siebie w jakimś nowym miejscu. Także to też może być, może mieć kilka aspektów. Dziewięć buław. Tak, już się nie upieracie przy czymś, w czym tkwiliście. Już zaczynacie nabierać rozpędu do czegoś nowego. Też schodzi z Was to właśnie bycie w jednym miejscu, życie taką rutyną, mimo problemów różnych, znoszenie tych problemów, które coraz bardziej Was gdzieś tam dobijały. To teraz macie w tej karcie świat też ruszenie do przodu, jeśli chodzi o pracę, być może jakieś nowe pomysły, być może jakieś nowe propozycje, nowe oferty, być może sami nabieracie przekonania, że coś kreatywnie powinniście tworzyć i tu się zaczyna dla Was jakiś nowy cykl, choćby w głowie, choćby na razie w umyśle, w planach, ale jednak coś takiego planujecie, czego nie zrobiliście, czego nie zrobilibyście jeszcze jakiś czas temu. Nie byłoby to wykonalne w takim stanie, w jakim tkwiliście w tej dziewiątce mieczy. A jednak tutaj w drodze do tej stabilizacji nabieracie rozpędu. Może tu ktoś korzystał z pomocy na przykład psychologa, doradcy jakiegoś, lekarza też w tym arcykapłanie i to bardzo mu pomogło, jeśli macie taką sytuację. Zaczynacie po prostu wierzyć w siebie, w swoje możliwości, w swoje kompetencje. I jaka rada dla Was? Poodcinać się, mieć odwagę odciąć się od czegoś, co Wam nie służy. Czyli ta wieża przyszła w porę. Ta wieża um, przychodzi wtedy, kiedy jest już czas, żeby coś e, zmienić. Więc właśnie teraz zaczynacie zmieniać, ale właśnie na podstawie tego, e, że coś runęło. Coś runęło, coś się wywróciło do góry nogami, trzeba zaprowadzić jakiś nowy porządek. I teraz w tym nowym porządku Wy wiecie, że jesteście kimś ważniejszym niż wcześniej myśleliście, kimś bardziej wartościowym niż wcześniej sami siebie postrzegaliście. To tak jakby o sto osiemdziesiąt stopni też możecie zmienić zdanie o sobie. Może trzeba też wytężyć tu intelekt, ale ten intelekt właśnie teraz macie na fali. Teraz ten intelekt Wam może posłużyć właśnie po to, żeby wiedzieć, co wybrać. I w pracy, i w życiu singli, i w tym, jak się zachowujecie w relacjach stałych, i dla siebie samych, co przeszło, co minęło, a co na bazie tego powstało, to jest już Wasze doświadczenie. To jest kolejne Wasze doświadczenie, kolejny kamyczek do tej Waszej ścieżki, którą kroczycie. Więc zbierajcie te doświadczenia. Ja jeszcze popatrzę na tą Królową Mieczy. Tak, przestali, przestajecie być w takiej melancholii, w czymś, co Wam zabierało czas, a wy tkwiliście w jakiejś przeszłości. Wy może wracaliście do tej przeszłości zbyt często, a zbyt mało żyliście chwilą obecną, bo nie potrafiliście w jakiś sposób się przełamać, żeby też lepiej funkcjonować w społeczeństwie, wśród ludzi i samodzielnie. Teraz ta transformacja nadeszła w tej karcie śmierć. Przechodzicie jakąś metamorfozę i to jest ta wasza zmiana, która wam ma służyć i służyć, przyczyniać się do tego, żebyście się lepiej czuli, lepiej funkcjonowali, bez strachu, bez nerwów, żebyście po prostu dostrzegali i jasno oceniali każdą sytuację, która was spotyka w życiu. Także życzę Wam wszystkiego dobrego, Strzelce. Widzimy się oczywiście za jakiś czas na kolejnym czytaniu, ale gratuluję takich też energii na ten tydzień od dziewiątego do piętnastego czerwca. Wszystkiego dobrego. Jeśli macie oczywiście ochotę napisać coś w komentarzu, będzie mi bardzo miło. Będzie mi miło również, jeśli postawicie kciuka w górę, bo to też dużo daje w tych przestrzeniach YouTube. Mogę z filmami wtedy docierać do większej liczby odbiorców, a jak wiemy, bardzo jest mi miło też, jak ta nasza drużyna, rodzina duchowa się powiększa. Wszystkiego dobrego i zapraszam do kolejnych czytań oczywiście.